Pokażę Wam dalszy ciąg gazetki. Zakończyliśmy na plakacie. Teraz będą pomysły ekologiczne. Bransoletka przyjaźni. Potrzebne są papier ze starych kolorowych gazet, nożyczki, klej, wykałaczki, sznurek lub żyłka. Jak to zrobić? Wytnij z gazet trójkąty równoramienne o podstawie około 3 cm i wysokości 20 cm. Szerszy koniec paska nawijaj ciasno na wykałaczkę, następnie sklej koniec, odstaw do wyschnięcia, potem powoli zdejmij koralik z wykałaczki. Powtarzaj czynności tyle razy, ile będziesz chciała mieć koralików w swojej bransoletce. Tak przygotowane koraliki nawlecz na żyłkę albo sznurek. Długość dopasuj do obwodu ręki. Twoja bransoletka jest gotowa. Następny pomysł to doniczki z recyklingu. Potrzebne są plastikowa butelka, ziemia do kwiatów, roślinki do posadzenia, nożyczki. Przetnij nożyczkami butelkę na pół, wypełnij ziemią, posadź rośliny. I gotowe. Następne to z rurek od papieru toaletowego można robić śmieszne figurki, na przykład biedronkę i różne takie zwierzątka, jakie tylko się zechce. Tutaj jest znajdź 5 różnic. Ja już znalazłam. Przechodzimy dalej. Tutaj są te zadanka, jedziemy na biwak. I tutaj też są zadania. <clears throat> Następny to jest komik Straszne historie. Posłuchajcie opowiadania. Przyjaciele z Łapko-Zdroju postanowili pojechać na biwak. Zaparkowali kampera w cudownym miejscu. Biwaki są super. Nie mogę się już doczekać, aż rozpalimy ognisko. A ja użyję moich zdolności aktorskich i opowiem wam mrożące krew w żyłach historię. Przestraszę każdego, jestem mistrzem strasznych historyjek. Wow, przestraszyłeś Kikiego. A mokniesz, kiedy pada? Urządzimy konkurs. Kto opowie najstraszniejszą historyjkę, dostanie najwygodniejsze łóżko w kamperze. Zgłaszam się, potrzebuję tego łóżka w moim nadmuchiwanym żwirku. Zrobiła się dziura. Uwielbiam wieczory przy ognisku, więc zacznijmy nasz konkurs, bo chcę to łóżko. To ja pierwsza, poproszę o latarkę, to będzie historia o żółwiu, który zgłosił się do eksperymentu medycznego prowadzonego przez kolegę naukowca.
Po eksperymencie żółw był niezwykle szybki, ale nie mógł się już w ogóle zatrzymać. Biegł tak szybko, że wybiegł ze skorupy, a potem ze skóry jego kości. Biegły, aż potknęły się o kamień, wyleciały w powietrze i wpadły, układając się w marimbę. Potem Eddie opowiedziała historyjkę aktorki, która nie mogła zapamiętać tekstu sztuki. I skończyła grając główną rolę w serialu telewizyjnym W Szkole dla Potworów. Jay przestraszyła Klikego opowieścią o kocie, który wypluł największy kłębek w życiu. Kłębek zaczął rosnąć i rosnąć i zaczął pochłaniać wszystkie zwierzaki na swej drodze. Więc lepiej dziś nie zasypiajcie, bo wielki zły kłębek przyjdzie po was. Roxy opowiedziała historię czarnego kota, który znalazł magiczny klejnot Kocie Oko. To kot życzył sobie ciszy i spokoju, więc poprosił magiczny kamień, aby zniknęły wszystkie zwierzaki na świecie. Ale najstraszniejsza była opowieść Tripa o złym hyclu z siatką. Kiedy zwycięski Trip spał w kamperze, na zewnątrz rozlega się dźwięk. <clears throat> Trip, pomóż, zły hycel złapał mnie w swoją sieć. <clears throat> Muszę uwolnić moich przyjaciół. Przede mną nie uciekniesz, zwierzaczku. O nie, pomocy! Nagle Hycel rozpiął płaszcz i niespodzianka. Okej, udało wam się, to może podzielimy się kamperem? Kiedy wszyscy już zasnęli, na zewnątrz znowu rozlega się głos. Czuję, że tu jesteś i mam ze sobą moją siatkę. To Quickie przebrał się. I kto tu teraz mdleje? Koniec. Więc <clears throat> takie było opowiadanie w komiksie. Na następnej części filmu pokażę Wam test pamięci. Jeśli będziecie mogli, chcę rozruszać pamięć, co zapamiętaliście z tej gazetki. No to pa!